Mongołowie są sprzedawani jako zdobywcy i konni łucznicy. Prawie nikt nie mówi o tym, co działo się z kobietami pozostawionymi po śmierci wojownika. System dziedziczenia wdów. Małżeństwo lewirackie. Brat zmarłego wchodzi do jurty i rości sobie prawo do wdowy jako do własności, bez wyboru, bez okresu żałoby. Wielka Jasa tak nakazuje. Które części są zwyczajem, a które znajdują się w perskich kronikach i mongolskich kodeksach prawnych z przypisanymi im imionami i datami? Ona stawała się majątkiem. System lewiratu. Praktyka, w której brat zmarłego lub najbliższy męski krewny dziedziczy wdowę wraz ze stadami i namiotami. Jest to udokumentowane w tajnej historii Mongołów, napisanej około roku 1228. Potwierdzają to kroniki Rashida al-Dina, perskiego historyka, który służył pod Ilchanatem na początku lat 1300. Wspomina o tym w swoich obserwacjach Wilhelm z Rubruck, franciszkański mnich, który podróżował do Karakorum w roku 1253. Jasa obejmowała wszystko, od organizacji wojskowej przez kary za kradzież po zasady dziedziczenia. A jedna z tych zasad mówiła, że wdowa musi poślubić brata swojego zmarłego męża lub innego męskiego krewnego z jego rodu. Odmowa oznaczała hańbę, utratę statusu, czasem śmierć. Skomentuj także, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z tajnej historii Mongołów, głównej mongolskiej kroniki skompilowanej w połowie XIII wieku, wkrótce po śmierci Czyngis-chana, porównane z Dżami al-Tawarikh Rashida al-Dina, kompendium kronik napisanym między rokiem 1300 a 1314 na bezpośrednie zlecenie dworu Ilchanatu z dostępem do mongolskich zapisów imperialnych i historii ustnych. Teraz wracamy do informacji. Utrzymywał także pracę wdowy. Pracowała, zarządzała jurtą, przetwarzała wełnę, mleko i mięso, wychowywała dzieci, które miały zostać wojownikami lub matkami wojowników. Pozwolenie jej na odejście oznaczało utratę zdolności produkcyjnej. Jego śmierć osłabiła pozycję rodziny. Klan Tajczut, rywale w ramach większej konfederacji mongolskiej, porzucili wdowy i dzieci Jesugeja na stepie. Hoelun, matka Czyngis-chana, została z pięciorgiem dzieci i prawie bez inwentarza. Tajczut zabrali stada, zajęli terytorium wypasu. Pozostawili Hoelun, by przeżyła, żywiąc się dzikimi roślinami, świstakami i rybami z rzeki Onon. Tajna historia opisuje, jak kopała korzenie i łowiła ryby zgiętą igłą. Hoelun nie została odziedziczona, ponieważ bracia Jesugeja nie rościli sobie do niej prawa. Pierwotnie była kobietą Merkitów, porwaną przez Jesugeja lata wcześniej. Tajczut postrzegali ją jako obcą, nie chcieli jej, więc wypadła z systemu. Ale jej sytuacja pokazuje, co działo się, gdy wdowa traciła męską ochronę. Brak dziedziczenia, brak wsparcia. Przetrwanie stało się walką o podstawowe jedzenie.
Kiedy doszedł do władzy, sformalizował systemy, aby zapobiec takiemu chaosowi. Wielka Jasa skodyfikowała małżeństwo lewirackie jako prawo. Wdowa musiała zostać przyjęta, ale przyjęta jako co? Nie jako równa, jako odziedziczona własność. Nie było to niczym niezwykłym. Było to oczekiwane. Rashid al-Din odnotowuje to wyraźnie. Kara Hulagu przyjął wdowę po ojcu do swojego domostwa. Zachowała pewien status, ponieważ była główną żoną chana, ale nie miała autonomii. Jej ponowne małżeństwo z pasierbem było prawnym obowiązkiem wynikającym z Jasy. Tołuj zmarł około roku 1232, być może z powodu choroby lub otrucia. Zasady sukcesji mówiły, że Sorkoktani powinna zostać odziedziczona przez jednego z braci Tołuja lub ich synów, ale ona odmówiła. Wykorzystała swoją pozycję jako matka czterech synów, w tym Mongkego i Kubilaja, którzy obaj zostali wielkimi chanami. Argumentowała, że jej obowiązkiem jest wychowanie synów na władców, a nie ponowne zamążpójście. Odmowa Sorkoktani zadziałała, ponieważ miała władzę polityczną. Kontrolowała rozległe terytoria w północnych Chinach i Mongolii. Miała bogactwo, miała sojuszników, miała synów ustawionych do sukcesji. Dwór nie mógł jej zmusić bez ryzyka niestabilności, więc pozwolili jej pozostać wdową, ale jej przypadek był wyjątkowy. Większość wdów nie miała takiej przewagi. Jeśli jej mąż miał wielu braci, najstarszy zazwyczaj miał pierwszeństwo, ale jeśli najstarszy był już żonaty lub niezainteresowany, roszczenie mogło przejść na młodszego brata, kuzyna, a nawet siostrzeńca. Wdowa nie miała nic do powiedzenia. Decyzja była podejmowana przez męskich krewnych i przywództwo klanu. Tajna historia i różne źródła perskie opisują pochówki w nieoznakowanych grobach, aby zapobiec profanacji i rabunkowi grobów. Lokalizacja grobu była utrzymywana w tajemnicy. Konie były jeżdżone po miejscu, aby zatrzeć ślady. Następnie rozpoczynał się proces dziedziczenia. Stada były dzielone, namioty były przydzielane, wdowy były przypisywane. Przybywa posłaniec. 3 dni później twój szwagier wchodzi do jurty. Mówi ci, że jesteś teraz jego żoną. Nigdy nie byłaś sama z tym mężczyzną. Może go nie lubisz, może jest okrutny, może jest stary. Nie ma to znaczenia. Jasa mówi, że teraz należysz do niego. Odmowa oznacza wygnanie. Wygnanie na mongolskim stepie zimą oznacza śmierć. Kobiet na podbitych terytoriach i w ich własnym społeczeństwie. Zauważa, że mongolskie wdowy były przejmowane przez krewnych jako coś oczywistego. Zauważa również, że opór był rzadki, ponieważ koszt społeczny był zbyt wysoki. Kobieta, która odmówiła małżeństwa lewirackiego, traciła dzieci. Dzieci należały do rodu zmarłego męża, zostawały z klanem. Wdowa, która odeszła, odchodziła sama. Kiedy siły mongolskie zdobywały miasto, zabijały mężczyzn i rozdzielały kobiety. Wdowy po zabitych obrońcach były przejmowane przez mongolskich oficerów lub dawane żołnierzom jako nagrody. Ta praktyka jest udokumentowana w wielu oblężeniach. Upadek Niszapuru w roku 1221, oblężenie Merwu w roku 1221, zniszczenie Heratu w roku 1222.
Rashid al-Din i Juzjani odnotowują masowe zniewolenie kobiet po tych podbojach. Źródła odnotowują przypadki, w których wdowy były dziedziczone przez mężczyzn, którzy następnie wykorzystywali zasoby wdowy do wzmocnienia własnej pozycji. Prawo do wdowy. Spór dotarł do dworu Mongke Chana. Mongke orzekł, że wdowa trafi do kuzyna, który mógłby dostarczyć najwięcej koni jako cenę za pannę młodą dla klanu zmarłego. Preferencje wdowy nie były brane pod uwagę. Transakcja odbywała się między mężczyznami. Małżeństwu lewirackiemu. Yuanshi, oficjalna historia dynastii Yuan, skompilowana w latach 1400, odnotowuje przypadki dziedziczenia mongolskich wdów przez szwagrów aż do XIV wieku. Nawet gdy Mongołowie przyjęli niektóre chińskie praktyki administracyjne, utrzymali system lewiratu w nienaruszonym stanie. Wdowa, która ponownie wyszła za mąż z własnego wyboru, mogła negocjować warunki. Mogła wybrać mężczyznę, który dobrze ją traktował. Mogła odmówić mężczyznom, którzy byli brutalni lub niestabilni. Ale w małżeństwie lewirackim nie miała negocjacji. Była przydzielana, a mężczyzna, który ją odziedziczył, nie miał obowiązku traktować jej jak nowej żony. Była aktywem spadkowym, jak dobry koń czy wartościowy namiot. Źródła odnotowują również przypadki nadużyć. Wdowa odziedziczona przez urażonego szwagra mogła spotkać się z przemocą. Tajna historia wspomina o konfliktach między współmałżonkami w poligamicznych domostwach. Kiedy wdowa została dodana do istniejącego domostwa, narastały napięcia. Pierwsza żona widziała wdowę jako konkurencję. Odziedziczona wdowa widziała siebie jako przesuniętą i bezsilną. Częste były walki o zasoby, miejsca do spania i status. Inny czynnik. Wiek. Mongolscy wojownicy często umierali młodo w bitwie lub z powodu obrażeń. Wdowa w wieku 20 lat mogła zostać odziedziczona przez szwagra w wieku 40 lat. Młoda wdowa mogła zostać przejęta przez starszego kuzyna. Różnica wieku potęgowała nierównowagę sił. Starszy mężczyzna widział młodszą wdowę jako nagrodę. Wdowa widziała siebie jako uwięzioną. Jeśli cenisz sobie ten poziom szczegółowej mongolskiej historii społecznej, zasubskrybuj i kontynuuj te badania. Skomentuj także, z jakiego miasta to słyszysz. Teraz wracamy do informacji. Czasem wstąpić do życia zakonnego. Wdowa buddyjska mogła wycofać się do klasztoru. Wdowa muzułmańska mogła powołać się na okres iddah, okres oczekiwania po śmierci męża, a następnie argumentować za niezależnością na gruncie religijnym. Ale te wyjątki były ograniczone do wdów z zasobami lub potężnymi koneksjami rodzinnymi. Wielka Jasa nie jest w pełni zachowana, ale fragmenty są cytowane w późniejszych źródłach. Al-Makrizi, egipski historyk piszący na początku lat 1400, cytuje sekcję Jasy dotyczące dziedziczenia. Zauważa, że wdowa, która odmówiła poślubienia brata swojego zmarłego męża, mogła zostać stracona za naruszenie prawa. Metody egzekucji były różne: uduszenie, utopienie, wystawienie na stepie. Jasa priorytetowo traktowała porządek i kontrolę rodową nad autonomią jednostki. Pisze, że wdowa, która odmówiła ponownego małżeństwa, była uważana za buntowniczkę i traktowana jak przestępca. Zauważa również, że niektóre wdowy akceptowały system, ponieważ alternatywą była głodówka.
Nie mogła negocjować umów handlowych. Nie mogła bronić swoich stad przed rabusiami. Ponowne małżeństwo w ramach systemu lewiratu było przedstawiane jako ochrona, ale tak naprawdę chodziło o kontrolę. Praca i zdolność reprodukcyjna wdowy pozostawały wewnątrz klanu. Jej dzieci miały kontynuować ten ród. Gdyby wyszła za mąż poza klan, te dzieci należałyby do innego rodu. Lewirat zapewniał, że jej przyszłe dzieci pozostaną w pierwotnej strukturze rodzinnej. Niektóre groby zawierają artefakty sugerujące, że kobiety były żonami. Wiele kobiet pochowanych w pobliżu jednego mężczyzny sugeruje poligamię. W niektórych przypadkach układ grobów sugeruje, że wdowa została pochowana w pobliżu swojego drugiego męża, brata jej pierwszego męża, a nie w pobliżu swojego pierwszego męża. Układ przestrzenny odzwierciedla system lewiratu. Jedno stanowisko w dolinie Orchon, wykopane na początku lat 2000, ujawniło skupisko grobów datowanych na połowę lat 1300. Jeden centralny grób męski zawierał broń, okucia końskie i srebrny pas. Otaczały go cztery groby kobiece. Analiza izotopowa zębów wykazała, że dwie z kobiet pochodziły z różnych regionów, co sugeruje, że zostały wzięte za żony z podbitych terytoriów. Dwie pozostałe były lokalne. Jedna z lokalnych kobiet miała obrażenia zgodne z komplikacjami porodowymi. Została pochowana z małym dzieckiem. Układ sugeruje grupę rodzinną pod jednym patriarchą, prawdopodobnie włączając odziedziczoną wdowę. Naukowcy odkryli niezwykle wysoki poziom podobieństwa genetycznego w obrębie niektórych grup klanowych, co sugeruje, że kobiety wychodziły za mąż w ściśle kontrolowanych strukturach rodowych. To pasuje do systemu lewiratu, w którym wdowy były przekazywane męskim krewnym, zamiast wychodzić za mąż do klanów zewnętrznych. Jeśli był odnoszącym sukcesy wojownikiem, cieszyła się szacunkiem. Jeśli dowodził 100 ludźmi, miała dostęp do zasobów. Ale kiedy umarł i została odziedziczona, jej status się resetował. Stawała się młodszą żoną swojego nowego męża. Musiała konkurować z jego istniejącymi żonami o jedzenie, przestrzeń i łaskę. Musiała udowodnić się na nowo w domostwie, które jej nie wybrało. Tajna historia odnotowuje przypadek dotyczący Borte, głównej żony Czyngis-Khana. Na początku wzrostu potęgi Czyngis-Khana Borte została porwana przez Merkitów w zemście za wcześniejsze porwanie Hoelun przez Jezugeja. Borte była przetrzymywana przez Merkitów przez miesiące. Została oddana wojownikowi Merkitów jako żona. Kiedy Czyngis-Khan ją uratował, była w ciąży. Urodziła Dżochiego. Ojcostwo Dżochiego było niepewne. Niektórzy szeptali, że był synem Merkity, ale Czyngis-Khan zaakceptował Dżochiego jako własnego. Doświadczenie Borte pokazuje, co działo się, gdy kobieta została zabrana i ponownie przydzielona. Nie miała kontroli nad swoim ciałem ani swoim losem. Nie mogła negocjować, ponieważ prawo nie uznawało jej za niezależną osobę. Rashid al-Din opisuje domostwo Tołuja, najmłodszego syna Czyngis-Khana. Tołuj miał wiele żon. Kiedy zmarł, jego główna wdowa, Sorkhokhtanibeki, odmówiła ponownego małżeństwa, jak wspomniano wcześniej, ale jego drugorzędne wdowy zostały odziedziczone przez jego synów lub braci. Jedna wdowa trafiła do domostwa brata Tołuja, Czagataja. Mieszkała w jurcie z istniejącymi żonami Czagataja. Hierarchia była jasna, była na dole.
Nie miała prawa do uwagi ani zasobów Czagataja, chyba że on jej to przyznał. Po upadku Chorezmu w roku 1220 Czyngis-chan rozdzielił schwytane kobiety swoim oficerom na podstawie rangi. Najpiękniejsze kobiety trafiły do najwyższych rangą dowódców. Reszta została podzielona między żołnierzy. Wdowy po chorezmińskiej szlachcie zostały przejęte przez mongolskich szlachciców. Była to transakcja. Wdowa po wysokiej rangi wojowniku trafiała do wysokiej rangi krewnego. Wdowa po nisko postawionym żołnierzu trafiała do nisko postawionego krewnego lub była wchłaniana do domostwa jako służąca. Status był dziedziczony, ale zawsze był warunkowy. Była wdową po pomniejszym dowódcy, który zginął w potyczce z siłami gruzińskimi. Kuzyn był znany z przemocy. Zabił dwie ze swoich poprzednich żon w napadach szału. Tukmak uciekła do chrześcijańskiego klasztoru w pobliżu Tebrizu, szukając schronienia. Lokalny gubernator Ilkhanatu zażądał jej zwrotu. Klasztor odmówił. Gubernator zagroził spaleniem klasztoru. Mnisi ją wydali. Została zmuszona do poślubienia kuzyna. 3 miesiące później znaleziono ją martwą. Oficjalną przyczyną odnotowano chorobę. Spowiedź na łożu śmierci od służącej dziesięciolecia. Później twierdziła, że kuzyn udusił ją za próbę otrucia go. Większość spraw nigdy nie trafiła do zapisów. Rozstrzygano je w obrębie rodu. Wdowa stawiała opór, ród decydował. Wdowa musiała się podporządkować albo czekała ją banicja lub śmierć. Żadnej kroniki, żadnego pomnika. Jeśli dobrze zarządzała majątkiem, zyskiwała szacunek. Ale wymagało to poruszania się w systemie zaprojektowanym, by ją pozbawić władzy. Berke w tym czasie przechodził na islam. Traktował Borakczyn dobrze, ponieważ pomagała mu skonsolidować poparcie wśród starych sojuszników Batu. Zachowała wpływy na dworze Złotej Ordy, ale jej wpływy zależały całkowicie od łaski Berke. Kiedy Berke zmarł w 1266 roku, ponownie straciła swoją pozycję. Źródła nie notują, co się z nią stało później. Mongołka dorastała ze świadomością, że jeśli jej przyszły mąż umrze, zostanie przekazana jego bratu. Ta wiedza kształtowała oczekiwania. Dziewczęta uczono akceptować męską władzę, uczono je, że przetrwanie oznacza posłuszeństwo. Opór był niebezpieczny. Chińskie wartości neokonfucjańskie kładły nacisk na cnotę wdowy. Chińska wdowa miała pozostać niezamężna i honorować zmarłego męża. Było to sprzeczne z mongolskimi zwyczajami lewiratu. Mongołskie wdowy w Chinach znajdowały się pod presją obu tradycji. Niektóre przyjmowały chińską cnotę wdowią, by uniknąć ponownego zamążpójścia. Ale było to ryzykowne. Mongolscy krewni mogli oskarżyć wdowę o porzucenie prawa mongolskiego. Jeden przypadek z 1340 roku dotyczy mongolskiej wdowy w Dadu, stolicy Yuan. Jej mąż, drobny urzędnik, zginął w wypadku konnym. Jego brat rościł do niej prawo na mocy zwyczaju lewiratu. Ona odmówiła, powołując się na pragnienie pozostania cnotliwą na chińską modłę. Brat wniósł sprawę do sądu Yuan. Sąd orzekł na jego korzyść, stwierdzając, że prawo mongolskie ma pierwszeństwo przed chińskimi obyczajami w rodzinach mongolskich. Została zmuszona do poślubienia go. Sowieccy etnografowie w latach 20. udokumentowali przypadki, gdzie wdowy były nadal dziedziczone przez szwagrów.
Kołchoz jej udzielił schronienia. Jej szwagier groził przemocą. Lokalni urzędnicy sowieccy aresztowali go. Sprawa została wykorzystana jako propaganda, by pokazać, jak państwo sowieckie wyzwala kobiety od zacofanych obyczajów. Wdowa, która nie miała dokąd pójść, godziła się na ponowne zamążpójście za szwagra, ponieważ alternatywą była nędza. Logika ekonomiczna pozostała ta sama. Wdowa bez męskiego wsparcia walczyła o przetrwanie. W surowym środowisku z wysoką śmiertelnością mężczyzn system zapewniał, że wdowy i dzieci nie zostaną porzucone, ale ceną była autonomia wdowy. Była chroniona jako własność, a nie jako osoba. A gdy dziedziczenie zostało ustalone, nie miała drogi ucieczki. Analiza DNA wykazała, że trzy kobiety były ze sobą spokrewnione, ale nie z mężczyzną. Pozostałe dwie kobiety nie były spokrewnione z nikim. Interpretacja: gospodarstwo poligamiczne, w którym niektóre żony zostały odziedziczone po zmarłych krewnych. Klany zewnętrzne. Imperium mongolskie było ogromne, ale sieci rodzinne były zwarte. Brata, by przejąć wdowę. Konie trafiły do synów brata. Wdowa nie miała prawa do tej zapłaty. Jeśli zasoby były skąpe, ojczym mógł faworyzować własne biologiczne dzieci kosztem pasierbów. Wdowa musiała zarządzać tymi napięciami, nie mając formalnej władzy. Czyngis-chan i jego bracia przeżyli dzięki polowaniom i zbieractwu. To doświadczenie ukształtowało późniejszy nacisk Czyngis-chana na lojalność i merytokrację, ale dla wdowy i jej dzieci bezpośrednim doświadczeniem był głód i wykluczenie. Dzieci złapane pośrodku cierpiały. Źródła mongolskie nie zagłębiają się w emocje, skupiają się na wynikach, ale ludzki koszt był realny. Ale prawo mongolskie nie uznawało tych praw. Kiedy Ilchanat przeszedł na islam pod koniec XIV wieku, pojawiły się konflikty prawne. Niektóre wdowy odwoływały się do sądów islamskich, by uniknąć małżeństwa lewirackiego. Sądy były często unieważniane przez mongolskich przywódców rodowych, którzy nalegali na przestrzeganie jasy. Odwołała się do kadi, sędziego islamskiego, aby zapobiec jej wymuszonemu ponownemu małżeństwu ze szwagrem. Kadi orzekł na jej korzyść, powołując się na szariat. Ród zignorował orzeczenie i i tak wymusił małżeństwo. Kadi zaprotestował u Ilchana, który stanął po stronie rodu. Przekaz był jasny. Prawo mongolskie miało pierwszeństwo. Od wdowy odziedziczonej przez szwagra oczekiwano natychmiastowego spełnienia wszystkich obowiązków małżeńskich. Żadnych zalotów, żadnego okresu adaptacji. Mężczyzna ją przejmował, a ona miała się podporządkować. Odmowa mogła skutkować przemocą. Źródła wspominają przypadki, gdy wdowy były bite za odmowę nowym mężom. Jeśli wdowa zaszła w ciążę z nowym mężem, dziecko należało do linii nowego męża. Ale jeśli dziecko urodziło się w określonym czasie po śmierci pierwszego męża, dziecko mogło być uznane przez linię pierwszego męża jako potomstwo pośmiertne. To rodziło spory. Wdowa w ciąży w chwili śmierci męża mogła zobaczyć, jak jej dziecko jest przejmowane przez rodzinę zmarłego męża, co oddzielało ją od dziecka, jeśli została odziedziczona przez kogoś spoza tego najbliższego kręgu rodzinnego.
Obawiały się niepewności. Dziedzictwo systemu lewiratu wykraczało poza Imperium Mongolskie. W miarę rozprzestrzeniania się wpływów mongolskich, praktyka ta wpływała na sąsiednie kultury. Grupy tureckie, tybetańskie i niektóre społeczeństwa Azji Środkowej przyjęły lub wzmocniły podobne zwyczaje. Praktyka ta przetrwała w niektórych regionach aż do XX wieku, jak wspomniano wcześniej w dokumentacji sowieckiej. W 2003 roku badacze w Mongolii przeprowadzili wywiady ze starszymi kobietami, które pamiętały erę przedkomunistyczną. Niektóre wspominały historie swoich babć o małżeństwach lewirackich pod koniec XIX i na początku XX wieku. Jedna kobieta opisała, jak jej babcię przejął młodszy brat jej męża po tym, jak mąż zginął w potyczce granicznej z siłami chińskimi około 1900 roku. Babcia miała 16 lat, szwagier 35, urodziła mu ośmioro dzieci. Nigdy więcej nie mówiła o swoim pierwszym mężu. Prawnym zakazie. System lewiratu zapewniał, że się nie zmarnują. Kobiety miały różne nazwy rodowe, co sugeruje, że pochodziły z różnych rodzin, ale wszystkie żyły pod jednym patriarchą. Dokument odnosi się do jednej kobiety jako wdowy po Temurze, co sugeruje, że była wdową odziedziczoną. Jej dzieci są wymienione oddzielnie od innych dzieci, co wskazuje na hierarchię w obrębie gospodarstwa. Utrzymywał kobiety związane z rolami produkcyjnymi, ale wydajność odbywała się kosztem ludzkiej godności. Wdowy, które obawiały się, że zostaną odziedziczone, nie obawiały się dziwnego zwyczaju, obawiały się utraty siebie. W czasie chaosu wdowa imieniem Kutluch Katun, wdowa po księciu Yuan, została przejęta przez szwagra, drobnego szlachcica. Oparła się. Posiadała majątek i lojalnych wobec niej wasali. Ufortyfikowała posiadłość w pobliżu rzeki Czerlen. Szwagier obległ posiadłość. Broniła się przez 3 miesiące. Jej wasale ostatecznie ją wydali, by uniknąć głodu. Została zmuszona do poślubienia szwagra. W ciągu roku zmarła. Oficjalną przyczyną była gorączka. Jej wasale, przesłuchiwani dekady później przez chińskiego kronikarza, powiedzieli, że zagłodziła się na śmierć. Pokazuje też, że opór, nawet z zasobami i wsparciem, często kończył się niepowodzeniem. Analiza DNA wykazała markery genetyczne powszechne wśród mongolskiej arystokracji. Grób nie zawierał broni, ale luksusowe tekstylia i srebrną pieczęć. Pieczęć nosiła inskrypcję zbyt zniszczoną, by ją w pełni odczytać, ale widoczne znaki pasowały do tytułu Khatun, damy szlacheckiej. Badacze spekulowali, że może to być ostateczne miejsce spoczynku Kutluch Khatun. Jeśli tak, jej historia zakończyła się nie oporem, ale bezimiennym grobem daleko od stolicy, którą kiedyś znała. System działał, ponieważ przedkładał ród nad jednostkę. Działał, ponieważ opór był tłumiony. Działał, ponieważ alternatywy były nieliczne. Wielka Jasa mówiła, że wdowa musi być odziedziczona. I dla większości wdów był to koniec dyskusji.